Cześć! W tym wideo pokażę Wam naszego uszaka. To jest konkretnie fotel Hjalmaren, nasz klasyczny uszak bez przeszyć, z gładkim oparciem. Jednak w bardzo nietypowej tkaninie, jest to Tracy, opowiem o niej więcej w trakcie wideo. Opowiem również o tym, z czego nasz uszak jest zrobiony, dlaczego jest tak zrobiony, więc lecimy. Uszaka produkujemy sami, czyli tapicerujemy, naciągamy sprężyny i tak dalej. Siedzisko jest wykonane z pianki wysokoodbojnej, czyli takiej, która się nie odgniata, w dodatku miękkiej i bardzo gęstej, aby ono posłużyło na wiele, wiele lat i się nie odgniatało oraz było wygodne. Widać, jaka ta pianka jest gruba już na pierwszy rzut oka. Pod poduchą jest rzep. Uwaga, słuchajcie. Mocny rzep trzyma siedzisko, żeby nie spadało, ale gdyby była taka potrzeba, można je zdemontować w jakimkolwiek celu, czy to coś się rozleje, żeby przeprać, żeby zdjąć pokrowiec, bo również się da zdjąć ten pokrowiec, bo na dole macie wszyty zamek, więc jest taka opcja. Dalej pod tym siedziskiem mamy sprężyny faliste, które dodatkowo amortyzują siedzisko uszaka. Kolejna rzecz, oparcie. Oparcie jest na pasach tapicerskich. Tutaj są takie pasy, które pracują w te i z powrotem, żeby również było miękko, a nie sztywno. I dodatkowo pianka oparciowa również jest bardzo miękka, żeby całe uczucie oparcia było przyjemne. Podłokietniki oraz uszy. Jedno i drugie u nas ma bardzo grubą piankę, bardzo grubą i gęstą, po to, aby można było korzystać z tych elementów fotela. No tutaj możemy położyć nogi, możemy się oprzeć. Czasami dzieciaki lubią tutaj siadać, zresztą nie tylko dzieci. To też chcieliśmy, żeby to było miękkie, a nie twarde, że od razu jest decha. Nie, jest tutaj pianeczka. I na uszach również. Z tej strony widać, jak te uszy są wypukłe. Siedząc na uszaku, możemy się tutaj oprzeć sobie głowę o uszy i wtedy jest miękko i czoło nam się nie wgniata, więc to również jest jakaś forma tutaj odpoczynku na fotelu. Tutaj taka mała poducha. No cóż, jest ta poducha już na fotelu. My szyjemy taką poduszkę do każdego fotela. Nie ma informacji o tym na aukcji, że ta poducha jest w gratisie, ale my ją szyjemy tak po prostu od siebie, żeby zrobić wam taką fajną niespodziankę. Cóż, trudno, wydało. Samo wykończenie, czyli tutaj pod łokietnikiem ciągnie się taki ładny sznurek w tym samym materiale, który wykańcza całość i z tyłu jest tak samo. Spójrzcie, sznurek idzie z tyłu przez plecy oraz pionowo w dół, żeby tutaj poukrywać wszywki oraz żeby to wyglądało ładnie. O samym materiale, jest to bardzo nietypowy materiał, plecionka, nazywa się to Tracy z toptextil. Na tym uszaczku mamy Tracy 211.03, czyli u nas to jest 3. I dlaczego on jest taki nietypowy? Po pierwsze, ma w składzie bawełnę, 5% bawełny. Jest to mega rzadkie, żeby materiały tapicerskie miały naturalny skład, więc tutaj już plusik za to. W dotyku Nie jest idealnie gładki, wręcz przeciwnie, jest niegładki, ale jest bardzo miły. Jest to miękkie, więc jak przejeżdżamy po tym, to bardziej jakby nam się skóra masowała, niż żeby to przeszkadzało. Mi się ten efekt bardzo podoba. I teraz patrzcie na najbardziej nietypowe w tym chyba wszystkim jest to, że ten materiał ma wiele kolorów. Mamy tak, śmietanka, cappuccino, brązy, niebieski i nawet znajdzie się tutaj taki czerwonawy. To wszystko jest pod jednym numerem Tracy 03. Prezentuje się to naprawdę fajnie. Powiem Wam szczerze, że wzięliśmy to tutaj, dogadaliśmy się z toptextil, że weźmiemy od nich kawałek materiału, zrobimy w tym uszaka, zobaczymy, jak wyjdzie, no bo to jest nowość i sami byliśmy ciekawi, co z tego będzie i muszę przyznać, że wygląda to naprawdę nieźle. Wygląda na to, że wprowadzimy takiego Hjalmarena do oferty ogólnej, bo mi się to bardzo podoba. Co ciekawe, nawet już pierwsi klienci się pojawili po samym nagraniu materiału Tracy. Jeśli interesuje Was uszak, to zajrzyjcie na stronę do nas. Jeśli by go tam jakimś cudem nie było, no to wtedy możecie do nas napisać, zadzwonić, zamówić go jako Hjalmarena, wycenimy i będzie załatwione. No a więc to by fotel Hjalmaren w Tracy 03. Jeśli macie jakieś wątpliwości odnośnie materiału, tkaniny, koloru, no to zamówcie sobie u nas próbki tkanin. Wtedy przyjadą do Was próbeczki, ładnie powycinanie, porównacie sobie na przykład velvet z Tracy, czy chcecie, czy nie chcecie. Podotykacie na żywo, bo to jest jednak fajnie jest dotknąć materiał przed zamówieniem, no bo tak jak mówię, na przykład Tracy nie jest gładkie, ale jest jednocześnie bardzo przyjemne. Fajne jest ten uczucie nierówności, bo jest miłe w dotyku, ale nierówne. Ale uwaga, jak zamówicie sobie próbki, to one wszystkie są fajne i wtedy się robi taki problem, że nie wiadomo, który wybrać, ten jedyny z tych wszystkich materiałów, no ale z tym to już musicie sobie poradzić sami. My Wam udostępniamy świetne materiały, a decyzja należy do Was. Na razie, do następnego, cześć.